Cześć, jestem Nadia i dzisiaj Was nauczę, jak zrobić serduszko. Od razu mówię, że ta sztuczka nie wychodzi cały czas. Może Wam raz wyjść, a raz nie. Na początku zakładamy na kciuk i na mały palec. Teraz ciągniemy tą linę. Znowu ciągniemy tą linę. Teraz kciuk wkładamy tutaj, a wskazujący palec również tutaj. I wkładamy do tych otworów. Łączymy tutaj palce. Pokażę jeszcze raz. Gdy już mamy złączone, ciągniemy. Nie na zewnątrz, do środka. Sztuczka jest już prawie gotowa. Teraz musimy tylko ścisnąć wszystkie liny i mamy właściwie serce, ale można jeszcze ściągnąć linki. I jak mówiłam, może albo nie wyjść, albo wyjść. Więc jeśli Wam nie wyszła, to zacznijcie od nowa. Cześć!